No siema, jestem s00pcan. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Online. No i dzisiaj kupimy sobie bazę. To są akurat walentynki, kiedy to nagrywam. Ostatnio jakoś nie grałem, bo nie miałem po prostu chęci ani czasu. Więc e, dzisiaj sobie akurat wbiłem, patrzę, kurwa, minus trzydzieści procent na bazy, no to myślę. Kupujemy tą najdroższą. Mimo że bym kupił ją e, tak czy siak, bo mam e, dziewięć e, milionów, więc pff, myślę, że na tylko bym ją kupił. Dobra, tutaj. Widziałem, że jest trzydzieści procent czy tam ileś na bazę, więc jak jeszcze to... Ja no już chyba będzie chyba po promocji, jak to wrzucę. No i to jest ta najdroższa baza tutaj na e, tej zatoczce. Ona jest normalnie za trzy miliony, ale jest teraz za dwa. No i również te ulepszenia tutaj e, w biurze są tanie, jak widzicie tutaj czterysta pięćdziesiąt tysięcy. E, na przykład mamy za dwieście dziewięćdziesiąt w naj-, najdroższym tutaj designie. A ja w sumie to nie wiem, jak sobie wezmę. Żółte takie kurwa, to niebieskie też takie, czerwone też takie. Szczerze to białe to wygląda chyba najlepiej. No dobra, chuj, weźmiemy czarny, nie? Albo to. O, najdroższa by była, no ale to takie kurwa, to takie dziwne trochę, nie? Czy mi się tylko tak wydaje, że takie brzydkie jest? Chuj, weźmiemy czarny. E, wzór bazy. Ten jest najdroższy. Kurwa, jaka tania, jakie tanie to będzie do kupienia, ty. Łohoho. No dobra. A chuj, najdroższa baza za praktycznie grosze, bo jest zniżka. Więc jeżeli jeszcze to ogl-, jeszcze oglądacie, to sprawdźcie, czy czasami nie ma, bo dużo, są te duże zniżki teraz. No i diamenty w kasynie możemy, e, zgarnąć. Dobra, no chuj, weźmiemy ten najdroższe ozdoby, działko orbitalne. E, też prawie pół bańki mniej. No tam czterysta, czterysta <coughs> tysięcy. E, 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 pokój ochrony, no również sobie weźmiemy. No ekskluzywny pokój, em, rekreacyjny. No i mieszkanie też. No i zapłacimy za całość trzy i pół tysiąca. Mm, e, kurwa, trzy i pół miliona, jakiego tysiąca? trzy i pół miliona. Miliona, bo ja tu się zajebałem w tańcu. No dobra, kupujemy. Cenimy twój wybór. No i ustawimy sobie od razu, od razu ten punkt. No i bym zapomniał. Na to wszystko zbierałem z Toxi, e, która ma bardzo wielkiego focha o nieporozumienie. Wiem, Toxi, że oglądasz. Jak oglądasz, to przeczytaj wiadomości na Social Clubie. Pozderki. Idziemy tutaj. No i tutaj znajduje się ta nasza cała baza. E, zanim tam wjadę, to wam to wszystko tutaj taką otoczkę sobie zobaczcie, jak to wygląda. Od-, oddalę sobie poła. No i wygląda to, kurwa, no najlepsze tutaj otoczenie, bym powiedział, do tej bazy.
Jak dla mnie. Mamy wodę, mamy góry. Czego chcieć więcej? Nie wygląda to wcale najgorzej. Więc pewnie jest głównie dlatego, że ona znajduje się... O, czyli muszę tutaj bez pojazdu wejść. E, głównie dlatego, że ona znajduje się w takim miejscu, pewnie po trzy miliony bez tej promocji chodzi. No dobra, wchodzimy, zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze, ten wystrój zmienia, bo ja nie byłem pewien co do tych kolorków. Ale z tego co wiem, to da się później zmienić jako ulepszenie. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i mamy teraz pewnie cutscenkę. Nie, jednak nie. W garażu można przechować pojazdy osobiste, duże pojazdy bojowe oraz Avengera. Warsztat w bazie pozwala modyfikować Avengera i duże pojazdy bojowe znajdujące się wewnątrz garażu. Pokój ochrony zapewnia dostęp do wachlarzu uzbrojenia, monitoringu, schowka na broń oraz terminala drużyny jakieś tam. Mieszkanie zapewnia miejsce do spania i odradzania się podczas dołączania do sesji. <clears throat> No raczej nie będę z tego korzystał, bo mam w apartamencie lub w arenie wojny. Porozmawiaj z pracownikami recepcji, aby kupić przekąski bądź zamówić do bazy dostawę statku jakiegoś tam. W bazie możesz się też odprężyć, weź coś do picia z automatu i bla bla bla. No dobra, czyli mamy jakiś pokój rekreacyjny. Przejmij sterowanie nad działem orbitalnym, aby podejrzeć na satelitarnym monitoringu, co się dzieje w San Andreas. Możesz także sfinansować orbitalne uderzenie, czyli tam płacimy pół miliona i możemy kogoś sprzątnąć z mapy. To pokój planowania napadów. No i tutaj są te napady na koniec świata u Lestera, które nie wiem, czy czasami nie będę robił um, na live'ach niebawem. Jak będą live'y w ogóle z, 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 z tego <clears throat> G T A Online. No i kurwa te ściany wyglądają. Mm. <laughs> No, no, to może być, może być, powiedzmy. To jest mechanik, który modyfikuje Avengera, Thrustera i duże pojazdy bojowe. Wchodzimy. Baza jak baza, pewnie większość osób, która to ogląda, już takową posiada, lub przynajmniej na pewno gdzieś widziała. No ale i tak pokażę, by ktoś nie widział. <laughs> No dobra. A tutaj mamy minigana, którego sobie możemy wziąć. Um, tak jak bronie różne, które są tutaj porozmieszczane po całej, całej e, bazie, powiedzmy. Tutaj mamy też jakieś bronie na stole, jakieś pif-pafy. Więc to się będzie tak co jakiś czas pojawiały bronie, które możemy sobie zgarnąć. No i tutaj mamy e, ziomeczka, który może nam do, jakieś rzeczy tutaj z Pegasusa dostarczyć lub po prostu e, uzupełnić sobie przekąski. Ja sobie akurat uzupełnię wszyściutko e, do fulla. No dobra, tutaj jest jakaś bomba.
No, baza jak baza, no co tu wiele. Tutaj mamy chyba do przebierania się z tego, co mi się wydaje, tak. To jest to całe nasze mieszkanie, za które dopłaciliśmy. Mam działko orbitalne, no pokażę wam w sumie na jakimś frajerku. Załóżmy ten pięćset level byśmy zdjęli. Zobaczymy, jak to wygląda. W sumie z niego jakoś nie strzelałem, ale widziałem. Zaczynamy sobie w jakimś tam położeniu, gdzie znajduje się ktoś lub coś i, i pyk, lub celowanie automatyczne, czyli wybieramy sobie jakiś tam um, nick, no, jakoś, jakiś tam przykład nick. No i tak na przykład sobie śledzimy, e, przybliżamy sobie scrollem, no i patrzymy za jakimś tutaj chłopem. Czyli tak wygląda działko orbitalne. No dobra, co tu jeszcze mamy w tym naszym kurwidołku? Eee... No i w sumie możecie zostawić lajka, jak chcecie tą serię jeszcze, bo się tak zastanawiam, czy ją kontynuować, że takie sto wyświetleń to tak kurwa średnio bym powiedział, jednak z G T A Online. Mm, Tutaj w sumie nie wiem, co jest, ale stoją sobie jakieś chłopy. Czyli tu jest to, po, to rekreacyjne centrum. No dobra, tutaj mamy e, planowanie napadów. To pokój planowania napadów.
Yes, come in, come in, come in. Have a seat anywhere. This is the one room in the country where we cannot be recorded.
Can I take this mask off now?
Do you know Avon Hertz?
Nie znam.
Avon Hertz. Yes, the Avon Hertz. Don't act all weird. I'm just a normal genius. I do very normal things like kite surf with presidents and date B-list actresses.
Czyli oni nam opowiedzą teraz o tym całym napadzie, tak?
I bleed real tears. This is real hair. I program and I have actual emotions. I'm sort of like one of those things that is good at lots of things. Why isn't this person talking?
Just, uh, don't worry about it. Mister Hertz took his first company public when he was twenty-two years old.
Uh, twenty-one and three quarters. I was worth a billion five by the time I was twenty-five. I'm trying to save the world, for fuck's sake, man, if it'll let me.
Avon was helping the I A A, the government.
Helping the government. I was trying to be the government. My work with artificial intelligence. Thinking.
Teraz pracujesz z Lesterem, no to sobie chłopie życie spierdoliłeś.
That's my slogan, by the way. I was trying to guide the government through a security and ethics nightmare it had stumbled into when woo, untold.
No nie mogę tej cutscenki pominąć.
No thanks.
No ale sobie zobaczymy.
It's a fucking joke, but I'm not laughing.
Uh, Avon is worried someone is trying to start a war.
Cutscenkę.
I'm not worried about it. I'm certain of it. The only problem is I just don't know who exactly. And worse, Clifford doesn't know who.
Uh, Clifford, that's his supercomputer.
Uh, it's a neural computer.
<laughs> Lester nam tak tłumaczy jak dla upośledzonego.
Clifford is a problem-solving facility. Say hello, Clifford.
You're embarrassing me, Avon. I'm blushing.
Give Clifford data and no more problem.
No i tutaj będziemy mieli na tej ściance po pros-, po prostu
And now the data is gone.
Gone.
It has to be the Russians.
napady do wybierania.
Or the North Koreans. Or the Iranians. Or the Chinese using a proxy agent. The fact is, if we cannot figure out who is behind these data breaches, then Clifford is useless.
If we can get paid, of course we can help.
There are three data thefts I need you to unbreach, re-breach, broach. I'm a natural communicator. I'm a...
Yeah, you're getting off topic.
No, this is the topic. How I've been treated. How I've been mistreated. It's an American tragedy. Kill the clever genius so that numbskulls could take cheap bribes. Yeah, I'll pay. I'll pay whatever it takes.
We'll uh, need serious cash, six figures minimum.
No problem.
Milion.
My share price is through the roof. Look.
Mam nadzieję, że to oni będą mi płacili, a nie ja im.
Three easy enough solutions.
<laughs> Chociaż mam coś sianka, mam.
Could you stop talking like you're giving a keynote speech, please?
Jeszcze chyba z pięć baniek zostało.
Why is it that?
Yes!
Three data thefts. two hundred fifty trillion data points in enemy hands. Three simple solutions.
Ale taka scenka jest dość długa.
One, data courier.
Co jak co.
Murdered on the streets of Los Santos. Bodies at the morgue.
No ale ona zaprowadzę mniej więcej po tych
Ah, uh, the more
Steal an ambulance to get in there.
napadach, jakie tutaj są. A że są w tej bazie, więc wam je pokażę.
Old-fashioned. Analog. I love it. Problem two.
Całe sobie to oglądniemy po prostu.
Four of these vans are beaming vast amounts of previously secure military data. You'll need cars to track them down. I have a sort of friend.
Pytanie tylko, czy ja będę to musiał zaczynać od razu, czy będę sobie mógł to
Tomorrow?
Yeah, sounds easy enough.
zacząć ee,
What's the third?
The new server farm in Palomino has been compromised.
później.
I'm certain of it. No one believed me, and I have no idea how to prove it, but if someone could get inside...
Moja postać tak chodzi, myślę, o chuj mu chodzi.
Uh, just give me a minute. I know these, uh, stealth helicopters, these things. Huh? Now, uh, Avon, these all do seem a bit random.
Illuminati. Folder Illuminati po lewej stronie.
Of course they seem random, because you are not a supercomputer. Clifford will solve it for us. Just give us more data about the data so we can data it.
All right, well, um, get to work and good luck.
Pleasure to meet you. You look nice in that shirt, Avon. I like your hair.
Thank you.
<laughs>
Progkill Clifford dot E X E.
Okej. Czyli zarejestrujemy się jako V I P lub prezydent klubu, no i możemy to zaczynać. No dobra, no w sumie ta baza tak się prezentuje. Jeżeli wam się taki odcineczek podobał z kupna bazy operacyjnej, to możecie zostawić lajka, no i suba, jak chcecie być na bieżąco. Był z wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Hejo!